Go right ahead, this way, please.
Mapa niedostępna. Jeszcze są IRS-y się ustawiają. Siema bez nazwy. Witam, Patryk Nycz. U ciebie w domu jedna osoba się zaraziła. To nie było zwykłe zatrucie. A jednak, widzisz. A jednak. Dobra, jaki tam... A, bo ja w sumie tych perfów nie zrobiłem. Sobie tutaj... O kurde, <clears throat> potrafi przyciąć. O, ho, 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 ho. Frankfurcie, zlituj ty się nade mną. Dobra, pas 18, synchronizacja. Kalkulacja. Klapę 2, uptrim 1.1. O proszę, o proszę. Dobra, będę się starał na razie nie ruszać tej kamery. Czy mam włączony DLSS? Tak, mam. 18 bokiem do wiatru. No taki mi podał, nie? Dobra, zamykamy drzwi, tak? APU, Master Switch. Dobra, i już widzę, są IRS ustawione. APU Start. Dzień dobry, rekinowy. Kurde, widzę, że nie tylko ja tutaj mogę, że tak powiem, coś robić na komputerze.
Hello, Captain. We are ready for pushback.
Widzę, że wy też macie sporo wolnego.
Due to icing conditions, please stand by for engine start until push is completed and brakes are set.
Departure checks completed. Bypass pin inserted.
Słuchajcie, no to co? 15 ton paliwa, no 16 ton paliwa. Musiałem ograniczyć liczbę tutaj, słuchajcie, pasażerów, bo inaczej bym przekroczył masy. No i zobaczymy, jak FS Realistic sobie działa z plus.
Locking gear.
FS Realistic Plus tutaj trzeba zaznaczyć. Jak on działa teraz tak. External power off. Choki off. GPU off. Parking brake set. Przepustnica, dobra, podwozie, to wszystko mam, ok. Marek, ja mam 07C. No, ja już lecę z tym Beyond ATC, no więc teraz tylko jeszcze poproszę o zgodę.
Finesse 853 Victor, gate Alpha 23, request pushback and engine start.
Ale widzę, że kamera potrafi tak dziwnie przeskoczyć troszkę, nie? Pas 18 jest standardowym do odlotu dla zachód od Frankfurt na Frankfurt.
Finesse 853 Victor, Frankfurt Apron, pushback approved, face south.
A, czyli dobrze jest. Czyli dobrze jest.
Pushback approved, face south, Finesse 853 Victor.
Push, face south. Continue pushback. No. Facing south. Dobra, beacony.
Release parking brakes, please.
Jeszcze sobie odpalę tego Newsky'a. Release parking brakes.
Commencing push. Due to icing conditions, please stand by for engine start until push is completed and brakes are set.
Ok. Jedyneczki. Jedziemy. No ale wiecie co, on mi ten GSX, ja mam problem z tym z GSX-em, on mi po prostu jakoś dziwnie tnie. Nienaturalnie dziwnie tnie. Witam Atkowy. Jakoś tak te dźwięki przerywa. Kurde. Panie, co tu się dzieje? Aby dolecieć. Siema Pawciks. Dzień dobry Rafał, Milki Gra. Atkowy, ja mam nadzieję... O, jest i Cinio. Cześć Cinio. Atkowy, ja mam nadzieję, że przesiedzę przy okazji okres grypowy o 3 tygodni w gipsie noga. Pęknięta torebka stawowa. Uuu. Nieładnie, nieładnie. Życzę powrotu do zdrowia. Mi się troszkę powoli tam udaje wracać do zdrowia. Czekajcie, zobaczymy, czy wycieraczki działają. O, działają coś tam. Dobra.
Może przeinstaluj GSX-a. No może, Rafik, może. Silnik drugi. Witałem się wyżej. Tak, Cinio, no wybacz, no. Czytam wybiórczo czasami, nie? Sebastian, aj, widzę, że Feniks będzie się działo. Sebastian, specjalnie ten samolot wziąłem, żeby się działo. A tak naprawdę chcę sprawdzić, czy to, co zrobiłem, to się naprawiło. To się naprawiło. Odpalam drugi silnik. Czy będzie 7700? A, zobaczymy. Aczkolwiek wyłączyłem ten. Failuresy są wyłączone. O kurde, co tu się dzieje? A ja nie teges? Nie dałem? Nie dałem wag? No co ty gadasz? Przy mass and balance nie dałem send to MCDU? No teraz dałem. Dobra. Cruising flight level above max flight level. Dobra, zobaczymy. Zobaczymy! Jak to będzie. Ale faktycznie tak strasznie rzuca tym GSX-em. Dziwne. To jest dziwne. Witam cię, kolego. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Mirek, pozdrawiam. Czekam na kuriera. Wiecie na co? Na ważną dzisiaj bardzo rzecz. Mam nadzieję, że to dzisiaj nastąpi. No jutro, kurde, nie będę miał czasu jutro. Ty, gdzie on mnie wypycha? Ty, oczadział ty? Gdzie ty mnie tu pcha? Gdzie on jedzie? Koniec. Nie jedziemy dalej. Starczy.
Please set parking brakes.
Okej. Dobra, silniki sobie pracują. RPU bleed off, master switch off. Waiting for... Dobra, GSX. Confirm good engine start.
Cockpit to ground. We have a good engine start. You can disconnect.
Unlocking gear.
Nie, Big Games, teraz na pewno żadnych zmian graficznych nie robię. Co ty? Nie ma opcji. Jak wylecę z Frankfurtu, będzie lepiej. Tak normalnie mam 60, tylko ten GSX mi strasznie szarpie, nie? Niestety. Jeszcze sobie tylko zobaczę na ten. O, dobrze, wszystko jest na ok. Na zielono. I tu pre-flight. Dobra, mamy to. Ostatni lot do Hurgady. Dosyć długi lot, dlatego go zaczynam wcześniej. A dzisiaj mogę akurat sobie tak zrobić. O, widzicie, jak on dziwnie działa? Takie przycięcia ma ten GSX. Takie. Nie działa po prostu płynnie.
Tow truck disconnected. Bypass pin
Też tych klatek niby jest 60 na Frankfurcie.
Left is clear. Right is clear.
Dziwnie, to tak skacze w ogóle jakoś. Dobra, damy tylko światła taksi, klapy na 2. To by wymyślił. I uptrim 1.1 do góry. Aż. Okay. Dobra. I autobrake'i na max. No, potem to Big Games można próbować, no ale ja specjalnie po to tego DLSS-a sobie nowego wgrywałem, żeby było płynniej. No i w sumie zobaczymy, no. Dobra. To mam, to mam, to mam, to mam. Parking brakes. Jeszcze ta kobieta musi odejść. Kobieta musi odejść. Okej. Klateczki. Klateczki, klateczki, klateczki. No jakoś tak się strasznie dziwnie u mnie zachowują. No dobra, słuchajcie. Frankfurt Airport. Ostatni lot z Niemiaszków Kondorem. Ostatni. A321. A321. I siema Paradyski. Dzień dobry panu. Dzień dobry. DLSS korzysta z zasobów karty i się zastanawiam, czy nie to nie wpływa. A TAA? Big Games? Nie wpływa? Dobra, i jeszcze poprosimy Beyond ATC. Request taxi to runway.
Finesse 853 Victor, request taxi.
Cześć wirtualne lotnictwo. Jakby coś, ja dobrze poszukasz na stronie Fenixa, to znajdziesz tam tabelkę z bindami pod przepustnicę WinWinga.
Finesse 853 Victor, runway 18 taxi via November 5 November, November South.
Aha. No to dzięki, wirtualne lotnictwo. Ja wiesz, czekam na przesyłkę.
Runway 18 taxi via November 5 November, November South, Finesse 853 Victor.
A to Sebastian, wy będziecie wybierali w ankiecie. Tak żeśmy się umówili, tak będzie. Dobra. Będzie ankieta co do kolejnej linii, także na spokojnie. Ja jeszcze sobie zrobimy progressive taxi, to żeby mnie w konia znowu nie załadował, bo on potrafi. Potrafi. A tych ramp jest tutaj tyle. Patrzcie, no i wyłączył się. To za dziad. W sensie takim, że no szukam pasa, wiecie, szukam pasa. Jest, 18, jest, znalazłem. Progressive taxi.
Roger.
Ale ja mu nie wierzę, to jest oszukaniec straszny.
Taxi via November 5, November, November, 1, 5, Lima.
O Boże!
In 300 meters, turn right on taxiway November.
Godzinę kołowania będzie. O Jezu! Gdzie on mnie wysłał?
Gdzie on mnie wysłał? Co za chłop? Dobra, muszę ruszyć tym ustrojstwem, bo to jest ciężkie. To jest, sam samolot jest ciężki, dużo towaru, dużo ludzi. Jeszcze paliwa mnie nalali tyle. No musi być tyle, nie? Prawie 16 ton paliwa. Rafik startuje z 18. Dobrze. Siemaneczko Mateuszoks. Nie, nie, Kacper, dzisiaj nie. Dzisiaj nie podpisuję. Będzie ankieta. Będzie ankieta i będzie linia wybierana przez was na zakładce posty. Czyli wchodzicie na kanał, jest zakładeczka posty i wy wybieracie wtedy linię. Tylko będę musiał tam ograniczyć tą ankietę, nie wiem, do 2 dni powiedzmy, nie? Maksymalnie do 2 dni. Bo też chciałbym kontynuować tą karierę. Fajna jest, ja lubię ten Simbit World. Co ja prosto jadę, nie?
Turn right on taxiway November.
A, ten. A kurde, potrafi tu przyciąć niestety. Nie no, Kondora już nie. No Kondora już nie, no w Kondorze już latałem, to nie. Tak, tak, Rakiet, będzie recenzja, będzie unboxing przepustnicy, oczywiście, że jak najbardziej. To jest jedna z bardziej wyczekiwanych... A kurde, dziwnie ta kamera skacze. Jedna z bardziej wyczekiwanych, że tak powiem, rzeczy przeze mnie.
Continue on taxiway November.
Więc jak najbardziej będzie. Żadnego pasa bliżej w sumie nie ma. No jak nie ma? Może pod kątem wiatru nie ma. Chociaż w sumie 18 jest dobra, już widzę, bo myślałem, że tam będę od końca startował. Nie, jest okej. Siema Jacku Feldzio, dzień dobry. Mikołaj Czyn, nie wiem, wy wybierzecie. Wy widzowie macie wpływ na to, co tam będzie. Nie ja będę wybierał, tylko wy. A ja będę latał tam, gdzie wy wybierzecie. Dla mnie nie ma znaczenia, ja mogę po całym świecie latać. Może być Ameryka Południowa, może być Japonia, może być, nie wiem, cokolwiek może być. Jedyny kraj, po którym latać nie będę, to Ruscy, nie?
Continue on taxiway November.
Tam absolutnie mnie nie zobaczycie.
No fajnie, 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 Milki. Żałuj, że nie masz LMU, że sobie nie kupiłeś. Lecę się rozgrzać troszkę. No wiesz, lecę tam, gdzie muszę, nie? To jest trasa do wykonania dla pilota. Nie ma wyjścia, no trzeba lecieć tam, gdzie trzeba, no. Trasa jest taka wygenerowana, a nie inna. W siatce połączeń Condora. I to jest oczywiście lot realny, nie? Żeby nie było. To jest lot realny. Troszkę sobie tego FS Realistica przyciszyłem, bo on miał strasznie taki mocny dźwięk ustawiony. Trochę mi to przeszkadzało, powiem szczerze. Więc ten dźwięk jest zciszony.
Continue on taxiway November.
Dźwięk jest ściszony. Tym paskiem takim ogólnym, bo jest dla mnie, było za głośno. A, spoko, nie no, pewno, Rafał, spoko, pewnie, pewnie. No ja wiem, jaką masz sytuację, no to... Wiem, jaką masz sytuację. Jak tam coś się zadziało, Rafał? Co, za szybko, kurde, już mi punkt obetnie za taksi. Rafał, jakieś oferty dostałeś? Mówiłem, że będę pół godziny kołował.
Continue on taxiway November.
Strasznie daleko. Na razie zero. Mhm. <laughs> A ci, Rafał, mówiłem, ty się zacznij przebranżawiać w coś innego. Zacznij się uczyć nowego fachu, bo informatyka to ciężki temat jest, powiem ci teraz tak, w najbliższych latach, coś mi się wydaje. No, Big Games, idź nauki do Big Gamesa, on cię nauczy ci tam montować te, serwisować te maszyny.
In 300 meters, turn left on taxiway November 15.
Big Games robiłem, ale nie na live'ie. Znaczy na live'ie robiłem chyba dwa loty czy trzy. A później już nie. A coś te dźwięki urywa.
Turn left on taxiway November 15.
Już prędzej co? Serwis roweru pójdę, bo mam... O, no na przykład, człowieku.
In 300 meters, turn right on taxiway Lima.
Za chwilę będzie ten. To musiałbyś, wiesz, musiał sobie jakieś zrobić... Jakieś pomieszczenie wynająć. Troszkę sprzętu sobie tam nakupić. I zacząć serwisować za chwileczkę ten...
Turn right on taxiway Lima.
Za 2 miesiące, za 3 miesiące będzie jak znalazł, nie? Taki serwis rowerowy.
No ale to trzeba robić, się nie zastanawiać. Microsoft czy X-Plane? Oczywiście, że Microsoft. MFS 24 tylko, only. Nic innego. Nie warto.
Finesse 853 Victor, contact Frankfurt Tower 124.855.
Tyle, ile programów teraz powstaje pod MFS-a.
Over to Tower 124.855 Finesse 853 Victor.
Jak ja mam tu jechać? Tu jest 18? Nie, to nie jest 18. To nie jest 18. Tu jest 18. Dobra, okej. Tu jest 18. Beyond ATC, Beyond ATC. Request departure.
Continue on taxiway Lima.
Finesse 853 Victor, holding short, runway 18.
Finesse 853 Victor Frankfurt Tower, wind 090 8, runway 18 cleared for takeoff.
Dobra, clear for takeoff.
Runway 18 cleared for takeoff, Finesse 853 Victor.
Takeoff, landing, landing, strobe. Transpondery. Dobra, ja sobie troszkę tutaj podjadę.
In 100 meters, line up runway 18. Line up runway 18.
A, teraz mnie będziesz tutaj zawracał, tak. Bardzo mądrze, bardzo mądrze. I co, Jacek Fedzio, zadziałało ci ten FS Traffic? Ja go teraz wyłączyłem, żeby mnie jeszcze bardziej nie obciążał. Big Game, za dużo streamów naraz odpalonych. A może tak być. Że tam coś obciąża, nie? To są dźwięki z FS Realistic. Takie dziwne trochę. Okej. Dobra, mam nadzieję, że nie będzie katastrofy.
Now on runway 18. Turn right.
Jedziemy do Hurgady. Dawaj. Ogień na tłoki.
Now on runway 18. In 200 meters, cross runway 18. Cross 18. Continue on taxiway Mike. Turn left on taxiway Mike. Now on runway 18. In 500 meters, cross runway 18. Cross 18. Continue on taxiway 18. Cross 18.
Kuźwa.
Continue on taxiway Sierra. In 500 meters, turn left on taxiway Sierra 29. Now on Sierra.
Oho, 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 oho.
Turn left on taxiway Sierra.
Now on runway 36.
O, zajebiście.
Continue on taxiway Yankee 5.
Kurka, wody, jak on mi tańczy.
Continue on taxiway Yankee 5.
Ta, to samo jest.
Now on runway 36.
To samo jest. To samo jest.
Continue on taxiway Yankee 5.
Niestety, niestety, to samo. Kurde, nie działa mi.
Continue on taxiway Yankee 5.
Fuck.
Turn right on runway 36.
Fuck, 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 fuck.
Now on runway 36. Turn left on taxiway Yankee 5.
Och, poszedł.
Progressive taxi completed.
Pizdu. Ale sobie lot zrobiłem. Katastrofa w przestworze.
Finesse 853 Victor, contact Rome and radar 136.13.
Ale zajebiście lot wyszedł. Teraz to emergency, emergency.